Pani Sylwio, jest Pani mentorem marketingu, ekspertem od social mediów. Ogarnia Pani swoją wiedzą i kompetencją olbrzymi obszar. I ten obszar na pewno interesuje również wieś, mieszkańców wsi i obszarów wiejskich, bo do nich ten marketing też dociera, zwłaszcza w momencie, jak próbują nowej działalności gospodarczej. A dzisiaj o agroturystyce. Wieś kocha agroturystykę, ludzie kochają agroturystykę i co im można podpowiedzieć?
Dla wsi, dla agroturystyki wpisuje się znakomicie, social media wpisują się znakomicie, dlatego że to jest to, czym dzisiaj dwudziesty pierwszy wiek żyje. Deficyty, które widzimy z szybkiego życia, z takiego życia na prędce albo takiego życia instant, ukazały nam bardzo dużo problemów zdrowotnych, problemów emocjonalnych i naprawdę szukamy wytchnienia, wytchnienia na wsi. I tak jak social media są, nie, to nie jest już trend, to już od dawna jest nasza druga skóra i zdecydowana większość internautów korzysta z tych mediów społecznościowych. Tak samo propozycja, którą dzisiaj można znaleźć na wsi w agroturystykach, jest na pewno odpowiedzią na te potrzeby. Więc grzechem byłoby nie być w mediach społecznościowych, dlatego że już dzisiaj nie chodzi o to, żeby pokazywać swoją ofertę. Dzisiaj konsumenci, czyli odbiorcy agroturystyk, poszukują autentycznych marek, poszukują szczerości, potrzebują odarcia z tych wszystkich właśnie haseł reklamowych. Wieś i agroturystyka ma to, ma takie możliwości i może to zaprezentować.
Czyli nie kreujemy, tylko pokazujemy, co mamy najlepsze.
Dokładnie tak. Ja powiem nawet więcej. Ja jestem absolutną fanką pokazywania życia bez filtra. Potrzebujemy tej autentyczności i tego zrzucenia filtra. Warto, absolutnie warto na to postawić.
A takie trzy może złote tipy podstawowe?
Okej. Okay. Po pierwsze, drodzy Państwo, przekonajcie się do nagrywania króciutkich filmów, do tak zwanych rolek czy shortsów. To już ja wiem, że to jest takie e, nasz żargon marketingowy, ale każdy z Państwa ma komórkę, telefon, który bierze i wystarczy nagrać to, co się dzieje na polu, to, co się dzieje w ogrodzie, a może w Waszej kuchni. E, nie musi to być gotowy, finalny produkt. Możecie pokazać jakiś element e, procesu powstawania. E, nawet nie musicie na początku pokazywać siebie. Do tego Do tego trzeba odrobinę odwagi, ale też odrobinę praktyki. I to, to przyjdzie. To mogę Państwu z doświadczenia zaręczyć, że to przyjdzie. Więc na pewno, na pewno takie, e, taki format rolkowy i, i wideo będzie bardzo mocno rozpędzał social media. Po drugie, um, lifestyle'owo pokażcie Wasze wschody słońca, pokażcie poranki, ale też pokażcie Co innego niż w mieście można u Was zrobić. Nie musi, nie rozpisujcie się, dajcie kilka haseł i to już naprawdę wystarczy. A po trzecie, to już tak bardzo może algorytmicznie, czyli to, co social media lubią, czyli komentarze, starajcie się dyskutować, być otwarci na dialog, a zapytywać czasem, może jaki dodatek do sera, a może jaką, jakie warsztaty zorganizować w danym miejscu, dlatego że komentarze z kolei pod postami Państwu pomogą zwiększyć taki organiczny zasięg. To chyba byłyby takie według mnie kluczowe elementy.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki i zapraszam.
Pani Marto, jakie działania podejmuje ośrodek, żeby promować takie piękne miejsca jak to, żeby e, turystka docierała w, w cudne zakątki agroturystyczne na wsi i obszarach wiejskich?
Promujemy, ale przede wszystkim doradzamy. Wszystkim tym, którzy chcą rozpocząć działalność agroturystyczną albo nawet już ją prowadzą, staramy się pomóc i rozwiać wszystkie wątpliwości, które się pojawiają. Bardzo często zwracają się do nas o pomoc osoby, które mm, chcą rozszerzyć swoją działalność rolniczą, e, opierającą się głównie na produkcji rolnej albo zwierzęcej. Chcą wykorzystać to, co mają najpiękniejsze, czyli swoje piękne siedliska, żywność, którą produkują, którą mogą się pochwalić. Szukają tylko sposobu i w tym bardzo chętnie pomagamy. Wskazujemy instytucje, które są potrzebne, wskazujemy drogi, wskazujemy, jak najlepiej coś zrobić, pokazujemy dobre przykłady. Także staramy się tu kompleksowo pomóc i wspierać. I w rozmowach indywidualnych zapraszamy na szkolenia, na warsztaty, na seminaria.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.